W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu. Sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Albo jeśli jakaś kobieta, mając dziesięć drachm, zgubi jedną drachmę, czyż nie zapala światła, nie wymiata domu i nie szuka starannie, aż ją znajdzie? Ale znalazłszy ją, sprasza przyjaciółki i sąsiadki i mówi: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Tak samo powiadam wam, radość nastaje wśród aniołów bożych z powodu jednego grzesznika, który się nawraca. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. W niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych. Taki jest Bóg, takiego Boga pokazuje nam Jezus, który raduje się, cieszy się z każdego dziecka, który wraca z powrotem do relacji z Nim, do domu Ojca Niebieskiego. Ale przypatrując się temu wszystkiemu, celnicy i grzesznicy, faryzeusze, faryzeusze i uczeni w piśmie zaczęli szemrać i mówili: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Dlaczego ci faryzeusze, uczeni w piśmie, wybrani przez Boga przecież, żeby głosić Słowo Boże, tak reagowali, kiedy widzieli tak wielkie dobro, tak wielką miłość Jezusa Chrystusa, który pochylał się nad celnikami, grzesznikami, ludźmi zranionymi, opętanymi, uwalniał ich, uzdrawiał ich. Czemu tak oni to postrzegali, szemrali na to wszystko, że Jezus w ogóle z nimi rozmawia, siada z nimi do stołu? Kochani, tu trzeba wrócić do początku.
Jaki obraz Boga mamy w sercu? I trzeba wrócić do początku, do Adama i Ewy, do raju. Bóg stworzył człowieka, umieścił go w ogrodzie Eden i człowiek widział Boga, miał relację z Bogiem. Człowiek był szczęśliwy, bo czuł się kochany przez Boga i kochał Boga. Widział Go. Nie było żadnego lęku, niepokoju, strachu. Człowiek lgnął do Boga, chciał być z Nim zawsze. Ale do ogrodu Eden przyszedł zły duch. Zaczął rozmawiać z człowiekiem. Pokonał go podstępnie, okłamując człowieka i człowiek upadł w grzech. To nazywamy grzech pierworodny. Zobaczmy, od tego momentu człowiek zaczyna się bać. Adam się ukrył w krzakach. Gdzie jesteś, Adamie? I człowiek zaczął się bać. Lęk przemieniał, prze, przenikał jego serce, napełniał jego serce. Strach. Przed kim? Przed Bogiem, który jest miłością. Bóg się nie zmienił. Bóg został taki sam, ale serce człowieka się zmieniło. Obraz Boga w sercu się zmienił przez grzech, przez działanie złego ducha. I to jest ta podstawa, fundament. A Jezus to wszystko przychodzi i uzdrawia i mówi, jaki jest Bóg. Że Bóg nie, nie chce potępiać. To Bóg jest ten, który bierze tą owieczkę na ramiona i niesie z powrotem do owczarni. Taki jest Jezus. I Jezus mówi, że Bóg się cieszy, niebo się całe raduje, że nawet jak jeden grzesznik się nawraca, wraca z powrotem do Boga. To jest wielka radość w niebie. Bóg się nie brzydzi człowiekiem, nawet tym upadłym. Co więcej, bierze go na ramiona, bierze jego grzechy na krzyż i umiera za człowieka. Taki jest Bóg pełen miłości. I taki obraz Boga daje nam Jezus. Jaki mamy obraz Boga w sercu, taka jest nasza relacja też z drugim człowiekiem. To jest bardzo ważne. Jezus mówi, Bóg cię kocha. Przyszedłem ci to powiedzieć. On jest miłością. Otwórz swoje serce na miłość Boga. Otwórz się na Jego obecność, na Jego ducha, Jego miłość. Kochani, myślę, że dużo lepiej już o tym powie nam siostra Vianney, która ma doświadczenie pracy z ludźmi, którzy myślę, że nieraz nie mają już siły wrócić do Boga. Właśnie trzeba im pomóc, trochę trzeba ich wziąć tak na, na ramiona, jak Jezus bierze tą owieczkę. Trzeba im pomóc, żeby z powrotem wrócili do relacji z Bogiem, poznali Boga, który ich kocha. Serdecznie zapraszam.
Bardzo dziękuję. Witam serdecznie wszystkich parafian. Pięknie ojciec, ksiądz Grzegorz was wprowadził w tą Ewangelię dzisiejszą. Pojawiłam się u was w parafii, nie jestem żadną owcą, chociaż jestem biała, chociaż często sobie myślę, wydaje się nam, że to nas nie dotyczy, to my nie jesteśmy tą jedną zgubioną. A tak naprawdę ile razy w życiu doświadczamy tego, że właśnie tam, gdzie czujesz, że jesteś sama w życiu, sam, gdzie cały, wszyscy ludzie idą razem, a ty pod prąd, sama jedna osoba, nic nie możesz. Wtedy poczuj się jak ta jedna owca, którą Pan Jezus bierze na ramiona. Przyjechałam do was z Mielżyna. Mielżyn leży trzydzieści kilometrów obok Gniezna, więc nie, nie tak daleko, z półtorej godziny samochodem jedzie się tutaj do was bardzo dobrze. Od dwóch lat pracuję w Domu Pomocy Społecznej. Jestem siostrą dominikanką. Zapewne wielu z was zna siostry dominikanki. Oglądając telewizję znacie siostry z, dominikanki z, od chłopaków z Broniszewic. One tam, udało się nam w Broniszewicach wybudować dom dla chłopców. Bardzo trudna sytuacja była, potrzeba było, wszystkie kontrole zamknęły nam dom, trzeba było wybudować nowy. Chłopców kazali nam pooddawać. Siostry zawalczyły o chłopców, powiedziały nie, nasi niepełnosprawni to są jak czasami jak ta jedna owca, która się zagubiła i tłum nie chce ich szukać, po prostu nikt się nimi nie interesuje. Siostry powiedziały nie, zawalczymy o chłopców. Potrzebowały pięć milionów złotych na wybudowanie nowego domu. Pan Bóg spowodował, powiedział, ja wam pomogę, ale ja dam wam pięć milionów ludzi, którzy dadzą przysłowiową złotówkę i ten dom dla chłopców będzie. Podczas takich kwestii jak moja dzisiaj u was spotkały takiego dobrego sponsora, który powiedział, proszę sióstr, ja pieniądze mam, ja nie mam tego, co wy macie. Nie mam radości, miłości, nie mam miejsca, gdzie moich chłopców autystycznych mógłbym umieścić po mojej śmierci. Wybuduję wam dom. Siostry mówią, no ale myśmy już nazbierały na kwestach, mamy, już budujemy dom. On mówi, to wybudujemy drugi. I tak w Broniszewicach udało się wybudować drugi dom dla chłopców autystycznych. piętnastu chłopców znalazło w nim miejsce, nowy dom od, z dniem pierwszego czerwca. Natomiast my z Mielżyna prowadzimy dom pomocy dla dziewczynek. I tak patrzymy zazdrosnym okiem, no chłopcom się udało, są sławni, wszyscy o nich wiedzą, a o dziewczynkach nikt nie wie, a dziewczynki wcale nie są gorsze. I przyjechałam tutaj dzięki gościnności waszego księdza proboszcza i dzięki zaproszeniu tutaj pani Ewy. Bardzo serdecznie dziękuję. Cieszę się, że tu jestem. Dlatego, że chciałabym po pierwsze, żebyście wiedzieli, że taki dom jest. Jest to dom dla dziewcząt, dla dzieci, dla dziewcząt, dla dorosłych z intelektualnym zaburzeniem umysłowym. Są osoby chore psychiczne. Mamy dzieci z zespołem Downa, z autyzmem, z czterokończynowym porażeniem mózgowym. Mamy osoby leżące.
Nasz świat jest troszeczkę inny, chociaż nie porównywałabym go. Nie można, często się zastanawiam, gdzie jest ten normalniejszy świat. Czy u nas z niepełnosprawnymi, czy za tym murem tutaj ten świat, który teraz widzimy, jak galopuje do przodu. Jestem tu, ponieważ bardzo mi zależy na tym, żebyście o takim domu wiedzieli, słyszeli, żebyście rozpowiadali dalej. Jeśli chciałabym się z wami podzielić moim dwuletnim doświadczeniem, no to dwa lata w domu pomocy to jeszcze jest nic. Tak naprawdę nie jestem specjalistą. Prowadzę tam terapię. Natomiast co mogę się z wami podzielić? To, że nasze dziewczyny nie mają poczucia, że są chore. One trafiają do nas z różnych, z różnych środowisk, z różnych miejsc i w różny sposób. Mamy dzieciaki, które trafiają do nas z domu dziecka, które mają stwierdzone zaburzenie intelektualne. Mamy dzieci z interwencji, z trudnymi doświadczeniami rodzinnymi, które o tym mówią bez problemu. Mamy też osoby dorosłe, których na przykład rodzice opiekowali się nimi przez całe swoje życie. W momencie, kiedy rodzice zmarli lub nie dali rady więcej opiekować się nimi, tak one znalazły się u nas. I chciałabym wam opowiedzieć o kilku naszych dziewczynach. Mamy taką Dorotkę, która trafiła do nas we wrześniu. Dorotka ma czterdzieści pięć lat. Rodzice w podeszłym wieku, ze łzami w oczach, mama przyszła pytać: siostry, pomożecie? Całe życie radziliśmy sobie, a teraz ona już jest tak ciężka, że nie możemy jej podźwignąć. Jeździ na wózku, nie może się sama poruszyć. Dorotki największym marzeniem, jak y, mówię, że jadę opowiadać o was, co mam powiedzieć? Dorotka mówi: powiedz, że bardzo wam zazdroszczę tego, że macie ręce, nogi, które mogą chodzić, ręce, które mogą dotykać. Mówi, ile ja bym dała, żeby sobie posmarować chleba z masłem z tym, z czym chciałabym posmarować, zjeść. Mówi, to co mi pani przygotuje i włożę do buzi, to tylko to mogę zjeść, ponieważ rękami nie może sobie do buzi nawet kromki chleba włożyć. Mówi, jak ja bym chciała bardzo chodzić. I mówię, Dorotka, co ty byś zrobiła? I jak w tej Ewangelii ona mówi, słuchajcie, mówi, zgubiłabym się specjalnie. Pod koło naszego domu mamy pole kukurydziane. I ona mówi, wiesz, tak bym uciekła w to pole kukurydziane i bym się tam schowała. No po co byś się tam schowała? No bo bym tak czekała, kto mnie znajdzie, czy ktoś mnie znajdzie, czy ktoś zauważy, czy pani na grupie, czy moje koleżanki, czy ty siostro, kto by pierwszy mnie znalazł, że ja tutaj jestem. Czy ktoś by w ogóle zauważył, że mnie nie ma. I myślę sobie, patrzcie, niesamowite do tej Ewangelii. Owca się zgubiła. Przecież sto owiec, to one wszystkie wyglądają tak samo. To tak jakbyście zobaczyli sto dominikanek od tyłu, one wszystkie wyglądają tak samo. Kto by się domyślił, że jednej brakuje, bo jeszcze jakby dziesięć, dwadzieścia nie było, ale jednej. On za tą jedną poszedł szukać. I ta nasza Dorotka mówi, ciekawe, kto by mnie znalazł.
I mówię, patrz Dorotka, jaka ty jesteś podobna do Pana Jezusa. Pan Jezus chowa się w tabernakulum, w kościołach całego świata. Ile ludzi przychodzi tu, żeby w tym tabernakulum Go znaleźć, żeby się do Niego pomodlić, żeby z Nim porozmawiać. A ile ludzi jest poza tym kościołem, którzy nawet nie szukają Go. Myślę, Dorotka, jesteś jak Pan Jezus, mówię, pójdziesz do nieba z butami. Mówi, a dlaczego z butami? Ja mówię, bo tam już wózek cię nie będzie trzymał. To jest właśnie historia Dorotki. Mamy też Karolinę, która trafiła do nas, bo kiedy była małą dziewczynką, mama była uzależniona od alkoholu, została odebrana mamie. Teraz jej mama już jest, jakby to można powiedzieć, na tyle gotowa, że bierze ją na wakacje, na święta, spotykają się bardzo często. I Karolina ma taki dar, jak Pan Bóg wszystko by ci dał, wszyściutko. Ona jak przychodzi do nas jakiś gość czy wolontariusz, ona zrobi coś na drutach, jak coś ma, to rozda, wszystko co ma, to rozdaje, żeby ktoś nie, poszedł, nie poszedł z pustą ręką do domu. Zawsze się dziwię, mówię, jak coś ktoś nie ma, to wiadomo, idź do Karoliny, ona na pewno to ma. I ja nie wiem, skąd ona to ma, ale zawsze wszystko ma, cokolwiek ktoś potrzebuje. Taka właśnie nasza Karolina, która ostatnio jak jechałam na inną parafię, to mówi, musisz wziąć takiego węża. Zrobiła własnego, własnoręcznie węża. Mówię, no jak księdzu proboszczowi w podziękowaniu dam węża? No ale jednak ksiądz proboszcz bardzo znał się na żartach, mówi tak, bo ksiądz proboszcz nie może mieć węża w kieszeni. Dobrze dziewczynka wiedziała, co zrobić. Mamy też taką Gosię, która ma czterokończynowe porażenie mózgowe. Gosia uwielbia powtarzać jedno, jedyne słowo, takie, które Pan Bóg nam mówi w każdej komunii świętej i podczas każdej spowiedzi. Ona powtarza tak: kocham Cię nad życie miłości, Ty moja. I często za tym się kryje interesowne, a weźmiesz mnie na spacerek? Weź mnie na spacerek, zawieź mnie, bo ona nie może sama, więc potrzebuje człowieka, który by ją zawiózł. Czy do kaplicy, czy na mszę świętą, czy do spowiedzi. Musimy ją zanieść, tak jak ksiądz mówił, trzeba wziąć na ręce, czy wziąć do tego wózka, z tego łóżka przełożyć, zawieźć te osoby, dostarczyć je Panu Jezusowi, żeby mógł ich umocnić swoją obecnością. I właśnie nasza Gosia, mówię, Gosia, już nie powtarzaj, już wiem, że mnie kochasz nad życie, już wiem, wszystko rozumiem. W pewnym momencie my, tak mnie ta Gosia zawstydziła, myślę sobie, zakonnica, dwadzieścia cztery lata w zakonie, powinna wszystko o Panu Bogu wiedzieć.
Ale nie wiedziałam tego, że Pan Bóg lubi się powtarzać. Słuchajcie, wiedziałam, że Pan Bóg ma poczucie humoru, ale że lubi się powtarzać i On chce, żebyśmy cały czas słyszeli: kocham Cię nad życie, miłości Ty moja, przyjdź do mnie, kocham Cię nad życie. Pytam Gosia, co ja mogę Ci pomóc? Złap mnie za rękę, albo mówi, przytul mnie. Jak mam takie miejsca, gdzie mogę z tymi dziewczynkami pojechać, to zwykle z nimi jeżdżę. Nie dlatego, żeby wzbudzać litość, tylko dlatego, że one pokazują siebie takim szczęśliwymi, jakimi są. One w ogóle nie udają, nie nakładają masek. I na jednej kwestii mówię, słuchajcie, jak nie, nie, nie macie możliwości wesprzeć nas, przytulcie naszą Gosię, to będzie największy prezent. Jak ją jedna pani wyściskała, wycałowała, to Gosia cały dzień miała do przodu, ponieważ mówi, że, mówiła, że patrz, przytuliła mnie pani, przytuliła mnie pani, bo pani mnie kocha, a ja też kocham panią. I na drodze krzyżowej, kiedy tak rozważamy stację drogi krzyżowej i tak widzimy, Pan Jezus umarł na krzyżu, Pan Jezus nas kocha. Jednak jak to inaczej brzmi, kiedy ty usłyszysz od tego dziecka dzień w dzień, pięć razy na dzień, kocham cię nad życie, miłości ty moja. I ostatnią wam powiem historię jako mamy. Nie wiem, czy miałyście taką historię kiedykolwiek w życiu, zgubić własne dziecko. To jest po prostu nie do opisania, jaki to jest stres. Pierwszy raz przyjechałam do Mielżyna, wzięłam dziewczyny na wycieczki, ponieważ my bierzemy i staramy się zapewnić tym dziewczynom dom, czyli mamy osiemdziesiąt cztery osoby. Te osoby są podzielone na sześć rodzin. W każdej rodzinie jest po dwanaście piętnaście osób, bo nie jesteśmy w stanie ich wszystkich razem ogarnąć, więc takie sześć rodzinek. Wzięłam dwanaście osób na wycieczkę na, nad morze. No i myślałam sobie, że idziemy wszyscy razem, damy radę, że przecież ja potrafię, jestem nauczycielką, na pewno nikogo nie zgubię. Wyobraźcie sobie, nie wiedziałam, że Wioletka ma taki dar, że traci orientację w przestrzeni. Wioletka ma zespół Downa i nie wiedziałam o tym, że jak my wychodzimy tymi drzwiami, a Wioletka obróci się i pójdzie tymi drzwiami, że ona nie zrozumie, że to są inne drzwi. I taki, w taki sposób, wychodząc z obiadu, my poszliśmy głównym wejściem i wolontariuszka powiedziała: Wioletko, idź do przodu, ona poszła drugimi drzwiami. Zgubiliśmy dziewczynę. Wchodzimy, liczymy, nie mamy dziewczyny. No nie mamy dziewczyny. Mówię, no koniec, zgubiliśmy. Pierwszy raz ja nie wiedziałam, że to jest taki szok, jak co, kogoś zgubisz. I to zgubisz kogoś niewinnego, takiego bezbronnego, który po pierwsze nie wie, jak się nazywa, nie wie, gdzie idzie. Ona wie, że mama i tata są w niebie, że ona ma na imię Wioletka, ona nawet nie wie, gdzie idzie.
I tak to było, że wszyscy nadmorskiej miejscowości pomagali nam ją szukać. Tłumaczyliśmy, że jest to mała dziewczynka z zespołem Downa w różowej kurtce. Wszyscy nam pomagali szukać. W końcu jedna pani powiedziała, że taka dziewczynka idzie, tak bardzo szybko idzie w stronę drugiej miejscowości nadmorskiej. Ona już jest tam prawie pod lasem. Więc wsiadłam w auto, pojechałyśmy, szukamy jej. Znalazłyśmy, pytam się, Wioletka, gdzie ty idziesz? A ona mówi, no jak to gdzie? Do was idę, szukam, gdzie jesteście. I taki, y, taka radość, jaką masz, kiedy znalazłeś człowieka, który ci się zgubił, y, to tylko zrozumie mama, która zgubiła swoje dziecko. Y, I taka właśnie historia, jak Pan Jezus musi się cieszyć, że nas ma. Naprawdę. I ta muzyka przedtem, jak grała, my tutaj próbowaliśmy usłyszeć, co ksiądz mówi, ta muzyka tak pięknie grała i przyszło mi do głowy, że w momencie, kiedy my pójdziemy do nieba, to Pan Bóg chyba tak będzie się cieszył, że nas ma, że chyba taka muzyka będzie grała na nasze przywitanie, słuchajcie. A dlaczego tu też jestem? Ponieważ y, taką mamy biedę. Y, mamy taką sytuację, że nasz dom już sześćdziesiąt lat y, jest, funkcjonuje i od trzydziestu lat nie był remontowany. Odpadają nam w łazienkach kafelki, y, wanny są niedostosowane do osób niepełnosprawnych y, i jeździmy prosząc ludzi o pomoc, o wsparcie y, i o... Y, Jeśli, i zawsze mówię, jeśli znacie kogoś, kto ma firmę, kto może wesprzeć, ja będę stała po kościele przed bramą główną, będę miała takie wizytówki w ręku. Jest tutaj, jest tutaj nazwa nasza, jest prośba, przekaż jeden procent podatku. Jeśli ktoś z was w następnym roku nie będzie miał takiego miejsca, gdzie mógłby złożyć jeden procent podatku, to bardzo proszę, pamiętajcie o nas. Możecie dać komuś, kto, kto, kto też może to zrobić. Jest nasz adres. Zawsze zapraszam osoby chętne, które by chciały na wolontariat przyjechać. Jestem odpowiedzialna za wolontariat. Można do nas zawitać. Dziewczyny się bardzo cieszą. Czy jesteś księdzem, siostrą, panią sprzątaczką, czy panią y, y, po prostu nauczycielką. One arcybiskupa przywitały, jak do nas przyjechał, taka Hania przywitała, my ekscelencjo witamy, a Hania mówi, pierniku, co cię tak długo u nas nie było? Więc witają wszystkich tak samo, nie ma względu na osobę, czy ty masz doktorat, czy, czy nie. Jesteś tak samo kochana. Więc jest adres, możecie nas znaleźć. Jest numer konta, jeśli ktoś z was jest niegotowy, a chciałby nas wspierać regularnie, jest numer konta, jest strona internetowa. Na Facebooku można nas znaleźć, śledzić, co robimy, co u nas słychać. Zaczynają się remonty we wrześniu już w pierwszej grupie. Nazbieraliśmy tyle funduszy, że pierwsza grupa będzie wyremontowana w całości. I łazienki, i wanny będą zmienione, ponieważ wanna dla osób niepełnosprawnych musi mieć drzwiczki otwierane, gdzie osoba może usiąść. I taka wanna to jest osiem tysięcy złotych. Nas stać, żeby im zapewnić wszystko, natomiast na remonty nas nie stać. I jeszcze chciałam wam powiedzieć na koniec, że proszę Was o modlitwę, żebyśmy tak samo mogli dokończyć tego dzieła, ponieważ cuda się zdarzają i Pan Bóg daje więcej niż to, o co prosimy. Więc ufamy, że tak jak chłopcom w Bronkach się udało, nam się też uda z remontami. A powiem Wam tylko jeszcze o jednej Hani, która jest tutaj na tym zdjęciu. Hanusia urodziła się w szpitalu, mama się pozbyła praw, nie chciała dziecka, bardzo niepełnosprawne i chore. Lekarze zadzwonili, powiedzieli: siostry, zoperowaliśmy dziecko, może dwa lata przeżyje, weźcie tego niemowlaka, zaopiekujcie się, niech, porząd- niech w dobrych ramionach miłość, które je kochają, umrze. Dziewczynka w tym roku będzie obchodziła dziewiąte urodziny i pokazuje, że to Pan Bóg rządzi, kiedy żyjemy, kiedy, się, kiedy umieramy i wciąż swoją radością zaraża innych. Także tu na zdjęciu macie Hanusię. Bardzo Wam życzę wszystkiego dobrego, życzę Wam szczęść Boże.
Dziękujemy za piękne świadectwo. Niech Pan Bóg błogosławi Was w opiece cały wasz, wasz zakon i te osoby, którymi się opiekujecie.
Wystarczy, byś był, nic więcej, tylko byś był, nic więcej, by twoje skrzydła otuliły mnie. Wystarczy, byś był, nic więcej.